Cała Polska odkrywa nowy, rewolucyjny wybielacz. Nowe Acze z systemem ochrony włókien. Wybiela najbezpieczniej. Nie przegap.
Nowy Ericsson GH688. Telefon do zadań specjalnych.
Au!
To tylko śnieg. Zaraz się rozpłynie. Milka z najlepszego alpejskiego mleka.
Tato, Milka też się szybko rozpływa.
Nadchodzą święta. Daj się skusić.
Jeżeli walczysz z przeciwnikiem, którego nie można zniszczyć, zjednocz się z kimś, kto wydaje się nieśmiertelny. Ripley powraca, a wraz z nią Obcy. Sigourney Weaver i Winona Ryder w filmie Obcy Przebudzenie. Zapraszamy do kin. Obdarowane przez słońce bajecznym kolorem, pieszczone łagodnym wiatrem, zraszane ciepłym deszczem, rosną w lasach tropikalnej dżungli. Kiedy dojrzeją, powoli i starannie wyciskamy do ostatniej kropelki. Wspaniały sok z pomarańczy. Sok Fortuna oczywiście. Fortuna. Odkryj prawdziwą naturę owoców.
Olimpiada FM. Grajcie z nami. Od 25 stycznia do 28 lutego. Zakręcona zima z RMF FM. Olimpijskie zawody w Zakopanem, Szczyrku, Krynicy, Szczawnicy i Karpaczu. Pamiętajcie, od 25 stycznia do 28 lutego. Już od 10 stycznia rozgrzewka. Przybywajcie. Czeka Was ostra jazda z RMF FM.
Skuteczna pasta to wynik długich badań. Tak powstała nowa formuła Kolodentu. Kolodent sprzyja remineralizacji.
A co to znaczy?
Remineralizacja to odbudowa mikroubytków, których nie widać gołym okiem.
To skąd wiadomo, że istnieją?
Proszę o uśmiech. Tak zaczyna się próchnica. Kolodent dzięki dwóm związkom fluoru sprzyja remineralizacji. Wzmacnia szkliwo, chroniąc zęby przed próchnicą. Ma doskonały smak i gwarantuje świeży oddech. Kolodent. Nowa pasta, nowy żel.
Fazer, wiem, że czekasz, podaruję dzisiaj ci. Fazer, coś słodkiego, kilka lepszych chwil. Fazer, wiem, że marzysz, tyle wspomnień mamy już. Fazer, jeśli czekasz, popatrz, jestem tu.
Słodkich świąt życzy Fazer.
Świetne miejsce na awarię. Może trafi się jakiś klient. To Astra. Na nie nie zarobię. Opel Astra. Niezawodny i do tego ekonomiczny. Astra. Wszędzie Opel Astra. To samochód na lata. Oho, a jednak.
Opel Astra. Kochają go wszyscy. No, prawie wszyscy.
Doesn't matter what comes, fresh goes better in life. With Mentos fresh and full of life. Nothing gets to you, staying fresh, staying cool. With Mentos fresh and full of life. Fresh goes better. Mentos freshness. Fresh goes better with Mentos fresh and full of life.
Mentos, the fresh maker.
Tak wiele kremów obiecuje odmłodzić twoją skórę, ale który spełnia te obietnice? Testy Europejskiego Stowarzyszenia Konsumentów wykazały, że jeden krem nawilża bezkonkurencyjnie. Pozostawia skórę bardziej miękką, gładszą, wyglądającą młodziej. A jak się nazywa? Sensitive Day Cream Oil of Olaz. Najpopularniejszy krem nawilżający na świecie. Udowodnimy, że możesz wyglądać młodziej.
Jutra bez obaw życzy PZU.
Twoja ochrona przed krwawieniem dziąseł i parodontozą. Parodontax, siła soli mineralnych wsparta sprawdzonym działaniem ochronnym wyciągu z echinacei. Parodontax zapobiega krwawieniu dziąseł i parodontozie.
Parodontax. Zanim będzie za późno.
Teraz czas na coś słodkiego. Cadbury Eclair to coś więcej niż cukierek. To tofi z czekoladowym nadzieniem.
Zachwyć się niecodziennym smakiem Eclairs. Cadbury Eclairs. Toffee z nadzieniem o smaku czekoladowym. Cadbury Eclairs. Słodki przedmiot pożądania. Kompletna nowość Pedigree dla psów aktywnych. Aby zaspokoić zwiększone potrzeby energetyczne aktywnych psów, każda porcja zawiera więcej białka, witamin z grupy B i wysokiej jakości tłuszczy. Pedigree, opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.
Kiedyś zawsze miałam pod ręką dezodorant w sprayu. W razie gdybym musiała się odświeżyć. Często nie było jak, spocona czułam się niezręcznie. Teraz mam swój sposób. Secret Ultra. Jedyny dezodorant antyperspiracyjny w kremie. Kręcisz, a delikatny krem, który współgra z kobiecym pH, wnika w skórę.
To dlatego Secret Ultra daje bezkonkurencyjną ochronę przed poceniem się i przykrym zapachem.
Secret Ultra rano i czuję pewność siebie w każdej sytuacji.
Secret Ultra w kremie. Tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą ci tylko zazdrościć.
Philips Matchline. Przeżyjesz to tak jak w prawdziwym kinie. Odkryjmy lepszy świat.
Mamo.
Kiedy twoje dziecko jest przeziębione, twoje opiekuńcze ręce są najlepszym źródłem siły dla niego. A gdy smarują maścią Wick VapoRub szyję, klatkę piersiową i plecki, lecznicze olejki parują, łagodząc kaszel i przynoszą ulgę. Wick VapoRub i kochające dłonie mamy pomagają szybko i skutecznie.
Wick VapoRub. Najczęściej rekomendowana przez farmaceutów maść rozgrzewająca. Wick. Od razu lepiej.
Plus GSM. Wesołych świąt.
Piękny Mercedes klasy C. Możesz go wygrać, mając 5 spośród tych produktów. Ariel, Wizję, Head & Shoulders, Pantene, Always, Blend-a-med, Secret, Pampers. Miej dowolne 5 spośród nich, gdy odwiedzi cię Mikołaj. Możesz wygrać jednego z 3 Mercedesów. Szczegóły w sklepach.
Wizir życzy wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niechaj będą białe.
E-Pasel znakomicie pokonuje wszelkie przeszkody. Powstał z naturalnego oleju ryb północnoatlantyckich, selenu z drożdży i witaminy E. Skutecznie opóźnia procesy miażdżycowe, obniża poziom cholesterolu. Używany jest w profilaktyce przeciwnowotworowej. Na zdrowie E-Pasel.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Niech się wam spełniają piękne sny, szczęśliwych świąt i zawsze orzeźwienia. Zawsze Coca-Cola.
Kiedy się u mnie zjawiła, nie zdziwiłem się, że zapytała o klub Polsatu. Ta sprawa wciągnęła wszystkich. Dostała książeczkę konkursową, ale nie wiedziała, co z nią zrobić. Ja wiedziałem. Powiedziałem, że dzięki książeczce będzie uczestniczyć w dwóch konkursach. Pierwszy to losowanie numerów książeczek. W nim biorą udział również paszporty z zeszłego roku. Drugi to zdrapka. Co tydzień można wygrać Seaty Cordoba, samochody niespodzianki, skutery, rowery, telewizory, sprzęt AGD. No więc została oglądać ze mną Polsat. Klub Polsatu. Nie czekaj, aż wygrają inni.
Głównymi nagrodami w klubie Polsatu są samochody Seat Cordoba. Głównym sponsorem jest Seat.